Z całą pewnością mi ręka nie zadrży i dla takich chwil warto być w polityce. To jest też sens bycia w polityce.
Nie, ale swoją drogą tak zupełnie poważnie, wiecie co, to jest jednak coś niebywałego. Znaczy facet mówi, że dla takich chwil warto być politykiem. Nie warto być ministrem po to, żeby zmieniać Polskę. Nie warto być ministrem po to, żeby wprowadzić coś fajnego, nie? Żeby ludzie mieli więcej kasy albo, no nie wiem, żeby jakiś rozwój gospodarczy był. No tego chyba jest minister finansów. Nie. Ministrem warto być po to, żeby przyskrzynić Ziobrę. No przecież to jest niebywałe. Oni tam wszyscy są ciężko chorzy na głowę. Mówię wszyscy, bo jak się odwinie, to ci teraz ścigani będą tylko myśleli, jak tego Domańskiego i tego Tuska, i Żurka, i Bodnara, i wszystkich dopaść i zrobić z nimi to samo, co oni robili z nami, albo jeszcze bardziej. Fantastyczna zabawa. Naprawdę ręce same składają się do oklasku.